O.
Something is coming our way. Be ready.
Ups. Ups, ups, ups. Dobra, nie wiem teraz, w tym momencie nie wiem, jak za bardzo sobie dać radę z oflankowaniem. Na pewno udałbym się w kierunku tych gości. Auć. Nie może czarować. Źle. Dobra, jesteśmy blisko. Auć, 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 auć. Na progu śmierci. Tak, oczywiście, że ten czar. Ty oczywiście, że regenerujesz. Ty oczywiście, że pijesz tąże miksturkę. A ty oczywiście, że próbujesz jakoś załatwić tych gości. Dobra, regeneracja działa. E, dalej. Cichy obserwatorze, czy ty dasz się sprowokować? I ty, cichy obserwatorze, czy też się dasz... Niestety chybienie do jasnej anielki. Więc od razu ochrona przed magią ciemności. Regeneracja póki co działa. No to atak na tego cichego obserwatora. Bardzo ładnie. Ym, tak, tutaj nasza koleżanka może spoko... A nie, musi przyjąć pancerz. I teraz. I teraz jednego cichego obserwatora jesteśmy w stanie wykończyć. I zróbmy to od razu. Następnego jesteśmy w stanie sprowokować i, i, i prawdopodobnie łotać.
Watch out! Behind us!
I łotać, oczywiście, że tak. Więc tak, atak, atak i wykończenie go. Tutaj. Blok do cholery. Ałaj! Mocno. Naprawdę mocno. Mm, więc taka ochrona. Czy tutaj cokolwiek na nich? Nic na, na nich nie działa póki co. I bloki. Mnóstwo bloków. Regeneracja. I ty, żywiołaku, będziesz teraz biedny. Ała. Nie możemy regenerować. To pijdzie w ucho. Zginął. Dobrze, może nie będzie aż tak tragicznie. Mhm.
Okej. Okay. Regeneracja. Tak, są, zaczynają się naprawdę, naprawdę robić wymagające te walki. Jeszcze tylko jeden slot mi został i czterech przeciwników, więc nie wszystkie rzeczy na pewno podniosę. Chyba że coś wyrzucę. Okej, teraz zdecydowanie lepiej mój inwentarz się y, prezentuje. One są wrażliwe na cyklony, więc zapodajmy cyklon. O, chybienie. Blok, do cholery. Okej. Coś w nas wlazło? Nie bardzo. Nie bardzo coś w nas wlazło. Następny cyklon. Weszło. Musiało wejść. A, jeszcze nie sprawdziłem, kurczę, tego, nożyka, który nie doszedł jeszcze do czwartego poziomu. Plus siedemnaście damage od fire'a, od fire'u i plus osiem do ducha. Super. Hmm, co się tu jeszcze dzieje? Tu się dzieje, że potrzebujemy do cholery osłon wszelakich. Cichy obserwator. O nie, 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 bratku. Nie ma bata. Kurwa, nie w tego, w cichego obserwatora. I chybienie, do cholery. Źle. Właśnie. No właśnie. Okej, regeneracja w takim razie ty. Ty. Spróbuj go sprowokować. Jest sprowokowany. Ty go łotaj po prostu. Cyklon go załatwi? Chyba nie. Uff. Następny cichy obserwator. Do cholery jasnej. Jasne, że za niego jako pierwszego się zabierzemy. Elegancko. Prowokacja weszła. Uuu. Dobra, i to będzie twój koniec, kolego. To będzie twój koniec. Zostałeś ostatni. Na twoim miejscu bym stąd uciekał, ale ty oczywiście tego nie zrobisz. Okej. Coś mi tu powpadało? Coś powpadało, ale badziewiaki jakieś znowu. <clears throat> Szybki save. Następne drzwi i następne korytarze. No, otwórzmy drzwi, jasne, że tak.
Następny sekret. Ciekawe. Nie wiem niby gdzie. Tutaj. Hmm, kto to otwierał? Nie zdołał. Nie zdołała. Otworzyła. Świetnie. Wyśpijmy się. Zbierzmy rzeczy ze skrzyneczki. Tak, zbierzmy wszystko.
I'm no expert, but this looks valuable.
Następne do cholery teleporty. I te chrzanione motylki wszędzie. U, te drzwi otwiera się najwyraźniej gdzie indziej. Dobra, kto otwierał coś takiego? Udało się. Więc następny sekret. Gryf i pierścień. No niech będzie. Będzie zarob- zarobek zawsze. O, i ten korytarz teraz. Teraz ten korytarz. Prawie wszystko już wybadałem. Następne teleporty. Do cholery. Tragedia. Czuję, że się tutaj mocno, mocno pogubię. O, te drzwi się też otwiera gdzie indziej. Jakoś póki co nie udało mi się wypatrzeć mm, żadnej dźwigni. Jest i skrzyneczka jakaś. Y, szybki zapis. Następne rzeczy do sprzedania. Gdzie jeszcze nie byłem? Wszędzie byłem, ludzie. Wszędzie byłem. Zacznijmy badać teleporty. Na przykład od tego, od tego górnego. O, tu jest pierwszy. Dobrze, przerzuciło nas, kurczę, gdzieś na jakieś tyły.
Dark place here. Too dark.
Za ciemno. Jakąś płytę naciskową nacis... wdepłem, więc zobaczmy, gdzie ona nas zaprowadzi. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie mnie zaprowadziła. Mm.
Mhm. Aha, w to samo miejsce tylko jeden teleport znikł. Ale naciśnijmy tą płytę w takim razie. Nie, nie w to samo miejsce. Do cholery. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie mnie zaprowadziło. Aha, tutaj byłem. Tu byłem, dobrze. Spróbujmy ten. Jest następna płyta. Okej. Cholera. Jest następna płyta. Hmm. Masakra po prostu. No i co ja mam? Ta jest nienaciśnięta teraz. Kurde, balans. Wow. Dobra, ja rozwiążę tą zagadkę i się widzimy, ludzie.
Looks like they smelled us.
Okej, udało mi się zdeaktywować teleporty. Udało mi się zdeaktywować teleporty, co daje mi dostęp do, do jednej skrzynki na pewno. Quick save. Uuu.
Great. Enemies to kill.
Do cholery, nie trafili na szczęście, uff. Sprawdźmy, jak tył wygląda. Tył wygląda bezpiecznie. Tylko tu będziemy nieźle atakowani. Dobrze, schować się. E, I osłony od razu lecą.
I feel stronger.
Czuję, że to będzie niezła bitka. Czuję, że to będzie naprawdę niezła bitka. Dobrze, ci obserwatorzy lekko obrywają. Macie następny. Okej. Okej. Uff, nie trafiło. Dobra, ty polegniesz, facet, więc spróbujemy ciebie. Tak, pancerz na pewno i spróbować ciebie skoncentrować na rągu. Co się zresztą udało. Obydwa zdechły. Pięknie.
Krok do przodu. Teraz żywiołaki. Od razu odnówmy sobie zbroję. Yy, tylko jeden żywiołak na szczęście. Ale tam już pozostała ferajna zasuwa do nas. Jeden żywiołak. On blokuje bodajże. Ładnie. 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 Wszystko w niego powłaziło. Mm, osłony działają. Ta pani go wykończy. Elegancko. Mm, co teraz? Tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy. Idą... Idzie znaczna ilość przeciwników. Może by rzucić jednak cyklonem <clears throat> na wszelki wypadek i czekać na, na to, jak zareagują przeciwnicy. Okej. Chybienie do cholery. Dobrze, są wstrętne żywiołaki. Cyklon. Wow, zdechł jeden. Zbroja Shantiri. Więc lecimy dalej z biciem tych gości. Na pewno, na pewno cyklonik. One tutaj bardzo mocno pomogą. I teraz blok. Skąd ja to wiedziałem? Auć. Regeneracja. Hmm. Powiedzmy, że jeszcze jeden cyklonik. Jest załatwiony. No i wszyscy, ok. Cyklon się rozproszył. Uuu. To teraz możemy wybadać sobie te korytarze już na spokojnie, bez obecności cykl... Yy, nie cyklonów. Jakich cyklonów? Bez obecności portali. Nie w tym kierunku, do cholery.
Okej. Nic tu nie ma. Gdzie była ta skrzynka? To mnie ciekawi. Tu jest. Więc sprawdzamy, co jest w skrzynce. Bierzemy wszystko oczywiście. I czy coś jeszcze mi zostało do zbadania? Jeszcze ten kwadracik można by sprawdzić, co tutaj za niespodzianka się znajduje. I prawdopodobnie do tych drzwi, które były zamknięte, mamy teraz dostęp również. Więc przy okazji, przy okazji sprawdzę, co się tutaj... Aha, to było tu. Skrzyneczka, następna.
Something is coming our way.
Holender.
Be ready.
Orzesz w mordę. Dobra, ta bitka będzie, ludzie, w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć czołem.